Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa Złote Wrota. W ostatnim odcinku wzięliśmy dosyć ciekawe zdanie od Fiska i muszę wam powiedzieć, że trochę jestem zirytowany, ponieważ e, no dosyć sporą część tego odcinka już nagrałem przed chwilą. Jednak w momencie, kiedy chciałem się przeteleportować akurat z Fortuna z powrotem do Górniczej Doliny, gra mi się wykrzaczyła i cały materiał oczywiście poszedł w pizdu. E, plus tego jest taki, że wiem już, jak wykonać quest z Fiskiem bardzo dokładnie, dlatego nie będę się za bardzo tutaj mieszał i powinno to pójść w miarę sprawnie. Tak więc, oczywiście najpierw musimy sobie zagadać do e, Suareza, aby dowiedzieć się dokładnie, e, jak to zrobić. Więc, e, więc tak, nie pamiętam, czy ja sprzedawałem mu te niektóre złote rzeczy, nie, sprze- nie sprzedawałem, także jeszcze mu sprzedam parę tam świecidełek.
W końcu to była jego decyzja.
Eee, no i tak, no będę musiał pamiętać jednak, żeby przed każdym e, momentem, kiedy gram, ma, ma mnie gdzieś przeteleportować, że jednak powinienem e, nagrywanie sobie e, wyłączyć i włączyć jeszcze raz, aby sobie plik zapisać. Zapisać, może bardziej jakoś tak zabezpieczyć. Bo wiecie, no mój program akurat jest tak, że nie mogę nagrywać e, Gothica O B S-em, ponieważ to jest za stara gra, by żeby O B S ją wychwycił. E, no i muszę to nagrywać tak Bandicamem, a Bandicam ma to do siebie, że jeżeli coś uszkodzi jego nagranie, e, czyli no na przykład crash gry, no to cały materiał muszę usunąć, bo jest po prostu uszkodzony, no i tak to działa. Okej, najpierw pokaż mi swoje towary, ja ci jeszcze raz sprzedam te wszystkie e, jakieś tam puchary, nie puchary.
Pokaż.
Trzymaj to, trzymaj ten złoty naszyjnik. Ten złoty puchar, który miał być niezwykle cenny, tutaj u niego jest e, niezbyt cenny. Więc jego sobie może akurat zostawię. Nie będzie mi chyba przydatny, ale, ale lepiej go zostawić, dobra.
Spróbuję odzyskać rzeczy Fiska.
A więc wiesz już wszystko? Dobrze się składa. Mam już dość tej dziury. Być może tobie uda się wydobyć skarby Fiska i zwiejemy stąd czym prędzej.
Masz jakieś wskazówki?
Przede wszystkim spróbuj się zakraść do kwatery Greensa. Najlepiej około godziny trzeciej w nocy. Z tego, co udało mi się zauważyć, wtedy jest zmiana warty. Poza tym rzeczy Fiska są w kufrze zamkniętym na klucz oraz dwóch drewnianych skrzyniach. Klucz udało mi się dorobić. Powinien pasować.
Skoro udało ci się dorobić klucz, dlaczego sam nie spróbujesz odzyskać rzeczy?
Wszyscy mnie tu znają i każdy by mnie podejrzewał. Ale wróćmy do tematu. Za dwie zabrane skrzynie podstaw jakieś inne. Tak, aby Greens nie zauważył zbyt szybko kradzieży.
Skąd wezmę takie skrzynie?
Bardzo podobne leżą w kuźni Huno.
A jakie dokładnie skarby są w kufrze?
Najważniejsze, aby Fisk odzyskał skrzynkę ze złotem, złoty pierścień, puchar i naszyjnik.
Okej, a więc y, musimy się oczywiście przejść teraz do, do Huno i zabrać y, dwie skrzynie. Więc tutaj sobie tylko zabiorę, co on miał. Pamiętam, że to było oczywiście to mleko, nie wiem po co ja zbieram, ale jak leży to wezmę. Tutaj, tutaj też był kufer z, no może niedużą ilością złota, ale zawsze coś. E, I teraz tak, to jest dosyć śmieszne w tym momencie. Mamy tutaj te wielkie skrzynie, dwie, jedna jest tutaj, druga jest tutaj, które są prawie że wielkości bezimiennego, on jak zwykle sobie po prostu chowa do kieszeni, także fa- fajnie. Mogę to wziąć? Mogę wziąć? Jak widzicie, tutaj mam dalej save'y, które już robiłem. Ach. Głupie crasha, no. Dobra, także zapiszmy sobie, nadpiszmy sobie po prostu ten save. Mogę wziąć ten skórzany mieszek? Mogę. Okej. Więc yy, prześpijmy się teraz oczywiście do tej trzeciej w nocy.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
I okradnijmy tego Grinsa, albo może po prostu odzy- odzyskajmy rzeczy. <laughs> Fiska, może to będzie lepiej pić. Masz tu, masz tu gdzieś kiełbasę? Nie masz kiełbasy. Kuźwa, nikt nie ma kiełbasy w tym obozie. Odpoczywaj do północy. No i tak. Oczywiście musimy się jeszcze trzy razy przespać godzinę, bo jeżeli moja zajebista matematyka mnie nie myli, to powinno nam to dać trzecią w nocy. A jako że poziom mojej matematyki jest zajebiście chujowy, to istnieje jakaś szansa, że mogę się pomylić. Chwila, spałem dwa czy trzy razy, już zapomniałem. Trzy razy, dobra. A więc... Ym... Dobra. To mamy chatę Grinsa. Tutaj strażni strażnik się powinien zmieniać w tym momencie, także musimy poczekać tą chwilę, aż on sobie odejdzie i będzie zmiana warty. Także ja się może łyknę trochę kawy w międzyczasie, kiedy on sobie pójdzie. Okej, poszedł sobie. I teraz tak. Zbierzemy, bierzemy te dwie wielkie skrzynie, albo najpierw sobie tutaj przełącznik uaktywnimy. E, który... Nie, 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 bezimienny, co ty robisz? Przełącznik, który nam e, pułapkę zdezaktywuje. Albo aktywuje jeszcze raz, whatever. Kurwa mać. No i tak to jest, jak się bezimienny bawi pułapką. Ale dobra, spokojnie, tutaj mam save... E...
Tutaj mam inny save, który zrobiłem podczas poprzedniego nagrania, także nie musimy z powrotem się... Nie musimy z powrotem spać. Okej. Bierzemy dwie skrzynie. Szybko kufer. To akurat nie jest ten kufer, ale tutaj jest bardzo fajna rzecz. Nawet pamiętam zamek dokładnie, czyli pięćset sztuk złota. Co jest, no, zajebistą rzeczą. E, teraz tak, bierzemy tą skrzynię. Otwieramy tu kufer. W kufrze mamy oczywiście wszystkie rzeczy Fiska. Możemy sobie jeszcze ukraść te naszyjniki, złote naczynie, złoto, złoto, stara moneta, złoto. I tak, musimy w tym momencie tutaj zrzucić te dwie skrzynie, które znaleźliśmy u Huno. E, czyli, czyli, czyli tutaj. Jedna. E, tutaj druga. No i chyba możemy wychodzić.
Jak śmiałeś wejść do mojej kwatery? Gdzie są straże? Cholera, zmieniają się.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Co tam robiłeś?
Powiedziałem dokładnie to samo.
Nic takiego.
Zaczekaj chwilę.
To przecież nic nowego.
Hmm, wygląda dobrze.
Był w sztok pijany.
Na szczęście wszystko jest w porządku.
Ja bym tego nie zrobił.
Możesz iść.
No właśnie, więc wszystko jest w porządku, wszystko jest yy, dobrze, więc możemy, możemy iść dalej.
Naprawdę sądzisz?
W takim razie ja sobie może odpalę pochodnie, co prawda mogłem iść spać, ale zrobimy to za, za bardzo rzadka stara moneta. O, ciekawe. E, mamy tutaj pochodnię jakąś, mam pochodnię? Nie mam pochodni. Fuck, dobra. Mogę się tu gdzieś przespać, jakieś łóżko jest? Jest łóżko, dobra. Ej, łóżko, halo. Więc prześpijmy się do rana, żeby coś widzieć. Albo żebyście wy coś widzieli, bo ja coś tam widzę, ale YouTube lekko filmy przyciemnia i wy może nie widzicie tyle co ja. Także oczywiście wolę się przespać zawsze do rana, abyście nie mieli ciemno po prostu. Więc idziemy sobie na szybko do Fiska, oddamy mu te jego rzeczy. Podejdziemy sobie do Fortuno. Podejdziemy sobie do Fortuno, on już powinien dać, da, dać nam błyskotkę i będziemy się mogli przeteleportować do, gór-, przeteleportować do Górniczej Doliny. Nie mogę mówić za szybko, bo mi się kurde słowa mieszają. <laughs> Tylko oczywiście ucząc się na swoich błędach będę musiał zresetować nagrywanie przed y, podróżą do Górniczej Doliny, żeby znowu mi się gra nie skraszowała.
Hej! Odzyskałem twoje rzeczy.
Czy masz także drewniane skrzynie?
Tak.
Spisałeś się na medal. W końcu nadeszła ta chwila. Będę mógł wrócić na moją wyspę. Nawet nie wiesz, jak jestem ci wdzięczny. Przyjmij ode mnie tysiąc sztuk złota. To i tak niewiele za to, co dla mnie uczyniłeś. A na razie dla niepoznaki będę dalej tu kopał.
Co teraz planujesz?
Dziś albo jutro razem z Suarezem opuścimy ten cholerny syf i postaramy się dostać do obozu piratów. Stamtąd postaramy się złapać jakiś statek płynący w stronę naszej wyspy. Kochany Gigymos, w końcu do ciebie powrócę.
Okej, ja bym co prawda może nie radził mu tam iść do tego obozu piratów, jako że oni chcą zabić właściwie każdego, kto tam stanie na ich terenie. No ale to już w sumie nie moja sprawa, quest wykonałem. I fajną sprawą jest w tym momencie to, że mam cztery i pół tysiąca sztuk złota, czyli tak na dobrą sprawę brakuje mi już tylko pięciuset sztuk złota, aby dostać się do obozu piratów. A musicie jeszcze pamiętać, że dostanę od Wareka tysiąc sztuk złota. Ale sam fakt to oczywiście pomocy mi, abym mógł się tam dostać. Chyba że już to wziąłem, nie pamiętam, czy już to wziąłem, chyba nie. Nawet jeżeli nie wziąłem, to pięćset sztuk złota już nie będzie tak trudno zdobyć. E, więc tak. Idźmy do Fortuno. Ja oczywiście przed wypiciem zajebistego eliksiru, tak jak mówiłem, sobie zresetuję nagrywanie. Jakby co to save. siedemdziesiąt pięć.
Tak, proszę. Podoba ci się?
Może być. Wygląda na coś cennego.
W rzeczy samej tak jest. Masz kolejny eliksir?
Oczywiście.
Wspaniale. Skosztuję go trochę i odrobinę zostawię tobie. Wypijesz resztę, dobrze?
Zgoda.
Okej, w sumie to oczywiście eliksir, który wypijemy sobie, ale ja oczywiście robię taki myk. Okej, nie powinniście nic zauważyć, ale oczywiście nagranie zresetowałem, także wypijmy i mam nadzieję, że gra mi się jednak nie skraszuje.
Znów jesteśmy przy portalu. Prowadź, przyjacielu.
No kurwa, teraz się nie skraszowała, nie, no to jest moje zajebiste szczęście. <laughs> Ale dobra, lećmy.
Trafiliśmy na sam zamek. Cudownie. Zawsze mnie interesowało, co było w komnatach magów. Zapewne niedługo znowu nas wróci do Jarkendaru. Tam jeszcze pogadamy.
Okej. No tak jak myślałem, nikogo tutaj specjalnie nie ma, ale... Nie, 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 nie. Nie! Nie! Kurwa, nie! No ch...
Wyprawa do gór O T
Nie! Stop! Nie, kurwa! Nie! Nawet, że mnie pozwiedzał dokładnie. Co to miało być w ogóle, no? Serio?
O
Już be, bez przesady, no, naprawdę, no. Come on.
Znów
Już była lekka przesada, no naprawdę. Co, przeszedłem pięć metrów i mnie wróciło?
tref
Dobra, nie wiem jak daleko ja mogę przejść tutaj, no. Jeżeli gra mnie od razu cofa. A ja bym chciał jednak sprawdzić, czy jest tutaj coś cennego, co mogę sobie wziąć. Chrząszcz! Giń, chrząszczu! Potworze. Okej, stół alchemiczny. Jakiś kufer. Lewo, prawo, lewo, prawo. Tworzenie szkieletu. Okej, będziemy mieć Freda. Fred zawsze z nami. Runa? Mikstura? Co to za runa? Jakąś runę znalazłem. A runa, nie wyłączyłem Skype'a. Kurwa. Wybaczcie. <laughs> Ja nigdy nie będę pamiętał o tym, żeby tego Skype'a cholernego wyłączyć. E, okej. Co ja runę, co ja za runę dostałem? Stop, ej. Gdzie ona jest? Ja jestem ślepy już, czy co? Aha, taka, to jest taka zwykła runa, tak? Bez niczego, no dobra. Hmm. Dobra, czyli nie mogę iść tam. Jak pójdę tam, to mnie wróci. No dobra, no to spróbujmy pójść tutaj. Wiecie, zrobię sobie save, jakby mnie znowu miało gdzieś tutaj wrócić, to ja wolę już mieć zapisaną tutaj część gry. A, Skype'ie cholerny, czemu ja cię nigdy nie mogę wyłączyć na czas nagrywania, no. Ja jebie, wybaczcie to, no. Nie wiem, czemu ja tego nie wyłączam. Okej, nie wiedziałem, że w Górniczej Dolinie mam dwieście pięćdziesiąt F P S-ów, ale nie będę narzekał. Czy mogę tu gdzieś przejść? Otwar... Nie! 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 Gro!
Wyprawa O T
Gro! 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 Gro. Nie tak się umawialiśmy.
Czekajcie, bo ja tam widziałem gulasz. Tu jest gulasz, ja chcę ten gulasz. Czy mogę go wziąć? Co? Gro? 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 Jakoś tak delikatnie sobie podejdę, tak, o tak, tak. Nawet tak lekko, leciutko, leciutko, nie cofnij mnie, nie cofnij. O! Uciekaj, bezimienny, bo cię cofnie! Dobra, gulasz. Co to za gulasz? Eee, chyba zwykły. Dobra, czyli tutaj mnie cofło. Sprawdźmy, czy może mogę wejść do... Znaczy mogę wejść tutaj. Fajnie byłoby wiedzieć, gdy... gdybym miał jakieś granice chociaż wyznaczone, gdzie ja mogę iść, a gdzie nie mogę. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. No! Kurwa, zaraz chyba jebnę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, naprawdę! Tyle wytrychów. Mój mózg przestał działać przez tą minutę chyba. Fajny dywan. Był chyba wcześniej jakiś inny. No ale dobra. Kocioł, kocioł, kocioł. No dobra. Boję się iść tam, bo mnie cofnie. Naprawdę, no nie powiem, fajnie byłoby, gdyby faktycznie było to wyznaczone jakieś miejsce, gdzie ja mogę się poruszać, a gdzie nie. Spróbuję podejść tu. Drzwi.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Okej. To nie. A... Może mogę podejść tutaj. Co, gro? Pozwolisz mi? Na przykład y, tutaj. Aha, jakiś kufer tutaj jest. Zróbmy save'a. Strzała, łuk jesionowy, miecz. Okej, są sporo warte. Nawet. Aha. Mogę przejść tutaj?
Dobra, tutaj też mam jakiś kufer, chyba też bez zamka. Trochę złota, oczywiście pięć chlebów, ale żadnej kiełbasy dla tego kopacza <laughs> oczywiście tutaj nigdzie też nie ma. Huh. No dobra. Sprawdźmy jeszcze może tam, czy coś jest ciekawego za tymi drzwiami. Albo gdzie ja szłem, gdzie byłem? Tutaj? Nie wiem. Tu? Zgubiłem się, nie wiem gdzie jestem. O Boże. <laughs> A, trochę mi się tutaj wspomnienia wracały. Nie wiem, czy ktoś z was jest na tyle, powiedzmy, moim tutaj stałym widzem i pamięta czasy, kiedy nagrywałem jeszcze Machinimę, co było może cztery lata temu. I pamięta taki mój film, który był, nazywał się Ast- Gothic, Asterix i Obelix, chyba część druga. I jedną scenę nagrywałem dokładnie w tym miejscu. Nigdy wcześniej tutaj nie byłem, tylko w momencie, kiedy nagrywałem tą scenę. I tak mi się te wspomnienia nagle wszystkie obudziły. Wow. Ja pamiętam, jak tu się męczyłem, nie wiadomo ile godzin, żeby wszystkich poustawiać. O, ciekawe czasy to były, ale dobra, może nie będę tutaj wspominał, tylko szukajmy dalej tych kufrów. Tutaj chyba żadnego nie ma. Tu już boję się, że mnie cofnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Dobra, gro, możesz mnie już cofnąć, nie obrażę się. A teraz już mnie kurwa nie cofniesz, nie? O, tu jest skrzynia, stop, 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 tu jest skrzynia. Kufer. O Jezus, le... No i chuj bombki strzelił, kurwa. Dobra, jebać to. Idę stąd. Eee, Okej, gro, możesz mnie cofnąć. Teraz znowu nie będę wiedział. A myślałem, że coś tutaj się dziwnego stanie, bo jakoś podłoga inaczej wyglądała. E, gro, możesz mnie cofnąć. Halo, gro, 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 gro. Dobra. Cofaj mnie, gro, możemy wracać do pięknego, cudownego Jarkendaru. I tak mi się skończyły wytrychy.
Wyprawa do górniczej kolonii była niesamowitym wydarzeniem. Jeszcze raz wielkie dzięki. Od razu poczułem się lepiej i odzyskałem spokój. Teraz mogę spokojnie mieszkać tutaj. Przyjmij ode mnie jeszcze trochę rudy.
A dzięki, dzięki, dzięki. Okej. Czy to mamy jeszcze jakieś questy może? Ratunek dla Corristo. Mhm. Kamień populacyjny, prośba Ramireza. Prosił mnie o przypomnienie Skinnerowi, że miał coś zrobić dla Ramireza. A wiesz co mnie to. Skrytka Sandry. Um. Miałem tą skrytkę sprawdzić, zapomniałem. Ole, <laughs> cześć Snaf.
Hej, ty! Jak ci się podoba kara Greensa?
Daj spokój. Nienawidzę piłować.
W końcu trochę schudniesz.
Spadaj.
Wiesz co, mogłeś dostać trzysta batów, więc ja nie narzekam. Znaczy, może nie narzekałbym na jego miejscu, może tak powiem. E, Okej. Więc... Więc... Więc, więc, więc... A, chwila. Wiecie co, może ja się cofnę jednak do tego e, obozu tam wyżej, bo tam jest teleport. I... Chociaż jeszcze jeden quest mnie ciekawi, poczekajcie chwilę. Może sobie tutaj zostaniemy do końca tego odcinka, a już w następnym sobie zaczniemy gdzieś dalej. Ja bym chciał poczekać do wieczora. I tak, tutaj jeszcze był jeden quest z tą Sarą. Miałem tutaj chyba przyjść do niej wieczorem i coś tam, coś tam pogadać. No cholerny kaktus. Już nie, nie wiem, który raz się o niego zaczepiam. Dobra. E... Gościu. Nie róbmy jakichś dziwnych dźwięków.
Dzięki za przyprowadzenie Sary do obozu. Oto nagroda.
No ja pierdolę, ziomuś!
Chwila!
Mam ci zaraz pieprznąć w ten głupi ryj. Masz kiełbasę! Ja jebie, uciekam stąd!
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
A!
Właściwie może być go tylko...
Dobra, nie słychać go już tutaj.
Co słychać?
Trzeba uważać.
Odwiedziłaś mnie.
Nie mogę doczekać się naszego spotkania.
Co powiesz na wspólny mały spacer?
Jasne, chodźmy.
Dobrze, znam pewne romantyczne miejsce.
Wszystko jest możliwe.
Okej.
Ale chcę, aby czas, jaki tam spędzimy, minął nam bardzo miło.
Co masz na myśli?
Zawsze marzyłam, aby mój ukochany zagrał mi na lutni.
Nigdy nie próbowałem grać.
Zrób to dla mnie, proszę cię.
No dobrze, postaram.
Dlaczego nagle tak znikąd zostałem twoim ukochanym? Dobra, ja muszę chyba nauczyć się od jakiegoś gościa gry na tej lutni, także... No nie wiem, zobaczymy. Oczywiście ten głupi idiota dalej, dalej nie potrafi strzelić z tego łuku i się baguje. Eee... Chwila, ja mam tą lutnię. Mam chyba... Nie, nie wiem, czy mam lutnię. Nie mam lutni. No on ma lutnię, z tego co pamiętam, on mnie powinien chyba nauczyć. Zagraj swój popisowy utwór. Postaram się, kurwa, nie wiem. Nie no. Nawet to lutni nie mam. Dobra, spróbuję od niego tutaj na przykład.
Zagraj swój popisowy utwór.
W porządku. Życzenie publiki jest dla mnie rozkazem.
No i co? To tyle już? Koniec, tak? Super? Najlepszy utwór na świecie, ziomuś. No po prostu... Wiesz ty co? Wiesz, wiesz kur... Ja jebie! W dupę! W dupę! Cholera jasna. No ja mu zaraz wyjebię z tego łuku. No kurwa, chyba zaraz mu pieprznę, żeby kuźwa umarł. Czy ty masz godność człowieka, żeby tak najepierdalać tym łukiem?
Chwila.
Zaraz ci go kurde zabiorę, szmaca, szmaciarzu.
Pokaż.
Czekaj, posprzedaję ci coś może. Przyda się do czegoś. Czy nie? Dobra, trzymaj to, trzymaj to. Eee, to jest warte sto pięćdziesiąt, więc dosyć mało. Kostur sędziego, trzymaj. Miecz trzymaj. Jeszcze dostałem jakąś błyskotkę tutaj chyba od Fortuno przecież. Tak mi się wydaje, że dostałem. O, ale tylko sześćdziesiąt?
Nic się nie zmieni.
Jo jebie, idę stąd! Ja pierdolstein! No ja pie...
Dobra, wiecie co? Idę jeszcze tylko do tego kopacza, bo znalazłem tą kiełbasę, oddam mu tą kiełbasę i, i kończymy odcinek. I raczej następny zaczniemy sobie e, w obozie orków, tak mi się wydaje. I spróbujemy ogarnąć wejście do piratów. No chyba że przy-, przeczytam sobie poradnik i dokładnie jeszcze zobaczę, co trzeba zrobić, aby, aby ta Sara się, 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 się ze mną dogadała, jeżeli chodzi o, to, to, o tą lutnię.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
E, no i, no i chyba tyle. Raczej tutaj zbyt wielu questów już w obozie bandytów nie mam, a nawet jeżeli jakieś są, to jakieś takie naprawdę na tyle małe i mało ważne, wydaje mi się, że, że nie, nie muszę tutaj dłużej siedzieć. Więc podbiegniemy sobie szybko jeszcze do tego kopacza, damy mu tam te, e, to jedzenie. No i skończymy odcinek. Także panie kopacz.
Hej! Mam jedzenie i wodę.
Och, wielkie dzięki. Przyjmij tę miksturę.
Czemu ciągle tyle pracujesz?
Popadłem w cholerne długi. Szkoda gadać.
Co to za mikstura? Mikstura siły może? Mikstura siły, mikstura siły, eliksir zręczności. Dobra. W każdym razie dostaliśmy level, e, mamy dziesięć punktów nauki, tak rzeczywiście będziemy mieć przynajmniej osiemdziesiąt pięć punktów. Dalej trochę nam będzie brakować, ale zawsze do przodu. Także dzięki wielkiej za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.